Cześć! Jestem detektyw Kokoszka i specjalizuję się w poszukiwaniu oszczędności. Dzisiaj jest ze mną Zosia, z którą poszukamy sposobów na spełnienie jej marzenia. Zosiu, jakie to marzenie? Na co zbierasz ziarenka? Yy, to, to znaczy rzecz jasna pieniądze.
Cześć, Kokoszko. Oszczędzam na wymarzony domek dla lalek.
O, to konkretny cel! Zaczynajmy więc poszukiwania oszczędności. Za plecami znajdziesz pierwszą wskazówkę.
Wskazówka pierwsza. Kieszonkowe.
Zosiu, masz osiem lat. Pewnie dostajesz już kieszonkowe.
Tak, dostaję piętnaście złotych tygodniowo. Wszystkie pieniądze, których nie wydam, wrzucam do skarbonki.
A słyszałaś o aplikacji PeoPay Kids? Pomoże ci ona sprytnie kontrolować twoje finanse. Wraz z brygadą PeoPay Kids odczaruje słownictwo bankowe. A jak uzbierasz na swoją wymarzoną rzecz, to kupisz ją płacąc własną kartą PeoPay Kids. Zupełnie jak dorośli. Proszę, oto ona. O szczegółach i bezpieczeństwie porozmawiam z twoimi rodzicami.
Dzięki, Kokoszko, to super pomysł. Będę odkładać pieniądze do skarbonek w aplikacji. Chyba powinnam ograniczyć kupowanie słodyczy w automacie szkolnym.
W odkładaniu pomoże ci kolejna wskazówka. Sprawdź ją.
Wskazówka druga. Prace dodatkowe.
Tak, Zosiu. Przedstaw rodzinie swój cel, na który zbierasz pieniądze i zaproponuj, że za wykonanie konkretnych prac dodatkowych będą mogli zasilić twoją skarbonkę. Wszystko będziesz widzieć w swojej aplikacji PeoPay Kids. Nie, nie chodzi o płacenie za pościelenie łóżka.
Tak, zacznę od... Zacznę od odśnieżania podjazdu u dziadka.
Ostatnią wskazówkę znajdziesz w swoim telefonie.
Grosz do grosza i będzie Kokoszka.
Na pewno uda ci się zaoszczędzić na wymarzony cel. Ciesz się nim.
Dziękuję, Kokoszko, jesteś moją bohaterką.
A ty moją. Wy również możecie zostać bohaterami oszczędzania. Powodzenia!